Billy, już czas, już czas.
Masz rację, Lili. Nasz mały gwizdek daje znać. Już dla nas czas, by umyć ząbki i pójść spać.
Poprośmy rodziców o pomoc.
Milki, co ty robisz?
Uff.
Chodźcie, pastusie, zaśpiewamy razem piosenkę.
Codziennie zanim pójdziesz spać, o czystość ząbków trzeba dbać, więc weź szczoteczkę i pastę też, wyciśnij troszeczkę i przygotuj się. Od góry szczotkuj ząbki swe, od dołu także umyj je, na zewnątrz, no i w środku też, bo piękny uśmiech na pewno mieć chcesz. Szczotkuj, szczotkuj ząbki swe, niech szczoteczka twa dokładnie czyści je. Po szczotkowaniu ważna rzecz, bo pełno piany będziesz mieć. Weź wody łyk i usta płucz, bo czyste zęby to do zdrowia klucz. Piosenka nasza krótka kończy się i każdy z nas już wie, jak czyścić ząbki swe.
Dzięki za wspólne śpiewanie i taniec.
A, pora już spać. Dobranoc.
Wesołego szczotkowania i miłych snów dla całej rodziny od pastusiowej drużyny.